Ratownictwo medyczne Warszawa pięć cztery, słucham.
Piotr Owczarski, witam Państwa z Placu Konesera, nowego centrum stolicy i zapraszam na lutowy odcinek programu Na Sygnale. W dzisiejszym odcinku programu powiemy Państwu między innymi o umowie podpisanej na dofinansowanie zakupu nowoczesnej karetki do przewozu wcześniaków.
To jest sześćset tysięcy dotacji naszej, ale też pięćset tysięcy dotacji ze strony Miasta Stołecznego Warszawy.
Powiemy także o certyfikatach I S O dla warszawskiego pogotowia,
Potwierdza, że jesteśmy liderem wśród placówek ochrony zdrowia.
a także powiemy o rodzajach karetek.
Są to małe szpitale na kołach w pełni wyspecjalizowane do udzielenia pomocy w każdym stanie zagrożenia życia lub zdrowia.
Każdego roku na świat na Mazowszu przychodzi około pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dzieci. Są wśród nich także wcześniaki, które wymagają nie tylko specjalistycznego sprzętu, ale także często transportu. W tym budynku została dziś podpisana umowa na dofinansowanie zakupu specjalistycznej karetki do przewozu takich właśnie dzieci.
trzydzieści pięć tysięcy rocznie rodzi się dzieci w Warszawie.
Nasi pacjenci ważą często pięćset, sześćset, siedemset gram. W związku z tym wymagają um, bardzo wysublimowanego sprzętu. Musimy mieć inkubator transportowy, który zapewnia im komfort cieplny. Musimy mieć specjalną lawetę pływającą, która amortyzuje wszelkie uderzenia. Musimy mieć specjalny respirator, który podaje niezwykle małe objętości oddechowe.
Ta karetka, którą dzisiaj jest używana przez zespół Meditrans, ma już blisko dziesięć lat, jest mocno wyeksploatowana. Realizowała na terenie Warszawy i okolicznych powiatów mnóstwo zadań i transportowała ponad sześć tysięcy noworodków. I dlatego zdecydowaliśmy się dzisiaj podpisać umowę o zakup ambulansu specjalistycznego.
Jesteśmy dumni, że dwa samorządy w poczuciu odpowiedzialności za mieszkańców i tych najmłodszych podjęły ten wysiłek finansowy, bo to jest sześćset tysięcy dotacji naszej, ale też pięćset tysięcy dotacji ze strony Miasta Stołecznego Warszawy.
Dla nas najważniejsze jest życie noworodków, które właśnie za pomocą tego typu karetek ratujemy.
dwudziesty pierwszy wiek to wiek jakości. Dla wszystkich ludzi na świecie liczy się dzisiaj jakość ubrań, jakość powietrza, jakość żywności. A jak ważną rolę w życiu każdego człowieka odgrywa jakość usług warszawskiego pogotowia ratunkowego? O tym powiemy właśnie teraz.
Certyfikat, który trzymam w ręku, jest certyfikatem międzynarodowym. Potwierdza, że jesteśmy liderem wśród placówek ochrony zdrowia. Ratowniczki i ratownicy, jadąc do pacjenta, wiedzą, jak mają to zrobić najlepiej i że jest to zgodne ze wszystkimi normami, które obowiązują w Państwowym Ratownictwie Medycznym.
Każdego dnia na ulicę tego miasta i całej aglomeracji warszawskiej wyjeżdża osiemdziesiąt zespołów ratownictwa medycznego, w których pracuje prawie trzysta osób. Jak wygląda karetka, każdy widzi, ale jakie są różnice między tymi samochodami? O tym powiemy właśnie teraz.
Ambulanse w Polsce dzielimy na ambulanse typu A, które służą do transportu pacjentów niewymagających udzielenia pomocy w stanach nagłych. Ambulanse typu B są to ambulanse odpowiadające dawnym wypadkowym karetkom, które są w pełni wyposażone, jeśli chodzi o udzielenie pomocy w stanach nagłego zagrożenia życia lub zdrowia. A ambulanse typu C są to małe szpitale na kołach w pełni wyspecjalizowane do udzielenia pomocy w każdym stanie zagrożenia życia lub zdrowia. Oprócz tego posiadamy również ambulans neonatologiczny dla noworodków.
To wszystkie materiały w dzisiejszym odcinku programu Na Sygnale. Bardzo dziękuję za uwagę i do miłego zobaczenia już w marcu.